Get down, we can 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 get down.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem dimzi. A ze mną jest
Dobry wieczór, jestem Kenehable.
A ja jestem Varloth.
Kenehable Varloth. Podniosłem typa.
No
Ej, zginął, podnieś go.
Dajcie apteczkę, dajcie apteczkę.
kurde, stają mi na celowniku, potem padają.
Stanął ci? Stanął ci?
Zapraszam też do nowej serii, która się będzie nazywać Lamimy w BF'a.
Tak.
No a co?
Battlefield wideo recenzja.
No,
No a co?
Dzisiaj pokażę wam grę RPG, która nazywa się Varloth.
kurde. Strzelanka, bardzo nawalanka.
Tak.
Będziemy kampić.
<clears throat> Ja tu mam znacznik, także jak ktoś się chce zrespić, to...
Haha, zabiłem typa z granata.
Lol, zginąłem. Pierwszy dead.
Zaraz
Pierwszy dead.
ma.
O.
Wiesz.
Co masz za snajperkę?
No zajebiście.
<laughs> O, obydwaj dostaliśmy z RPG-a.
Wiesz to moje...
O, podnieśli mnie.
No świetnie, mnie też.
Ej, czemu ty nie masz celownika, chłopie?
Tylko że nie chcę to...
Ja nie lubię... Ja nie...
Bo ja nie lubię celownika do tej broni. Ja kocham bez celownika. Akurat bez W nie lubię.
Chłopie, ja uwielbiam lunetę do L96.
Czołg jedzie, czołg jedzie! Uuuu!
<laughs> Ta.
<laughs> Rozpierdolony!
Hardcore. Ja nie umiem grać snajperką, ludzie zobaczą, jak lamię. Rzucić granatę i zniszczyć te ładunki.
No, a ja umiem.
Bo czołg nie umie coś trafić. O, zniszczyłem.
O, już zniszczył.
Ja to zniszczyłem, zniszczenie ładunków dostałem.
Jeszcze następne są ładunki.
Obiecywałem sobie, że w pierwszym odcinku będę grał szturmowcem. A tak to gram snajperem. O! Dostałem po lewej. Kampili.
Ale ta gra jest głupia. Ma brzydką grafikę.
<laughs> O, żal, podnieśli mnie.
W ogóle nie ma fizyki. Nie rozwalają się budynki. Budynki, budynki.
No, jaki niedźwiedź, jaki niedźwiedź, gnoja.
Nazywam się dimzi, jest ze mną Varloth i... Jak się ty tam nazywałeś po Carę? Tu się nazywasz Ksarę.
Jeszcze raz to nagrywasz?
Nie, co ty? Tak se powiedziałem. Cały czas leci.
Aha.
Mam 30 FPS-ów.
Świetnie. Zabili mnie, ulecz ktoś.
<laughs> Ja mam twoją snajperkę.
Przeciwnika granata.
Co lepsze, M4 czy Scar? Height?
M4.
Mam czwórka.
Jestem u was, respię się, uwaga. Jep. Jestem. Mam moją snajperę.
Co wy tu strzelacie?
No co to za chujowy celownik?
No to trzeba wyćwiczyć, stary. Ja umiem.
No ja się przyzwyczaiłem lunetą, więc...
No ja nie.
Chuj ci w dupę.
Ja właśnie nie lubię lunet. Wolę tak bezpośrednio. Jakoś lepiej.
Nie wiem czemu, ale strzelam bezpośrednio w ścianę. Jestem po prostu zajebisty.
I liczę, że kogoś trafię.
Ale koleś przyfarcił, dostał... LOL, ale farcą.
Te powiem ci, że przyjemnie się tak strzela.
Farci, tylko farci, pierdolony skurwiel.
Te przyjemnie się tak strzela tą L96. No i dostałem z EPK.
Widzę cię, Varloth, widzę cię, Varloth.
Wiem, a ja też widziałem.
Mam 1 na 0.
Nie wiem, gdzie on jest.
Chcę zmienić broń. Nie chcę technika.
Coś tu jest, tylko gdzie?
Zagramy sobie dzisiaj M16 i się niepotrzebnie zrespiłem na respie. I teraz biegaj 15 km.
Hej!
Będę najgorszy z teamu, lol. Nie chce mi się...
No, to jest taki pro recorder. Ma tysięcy widzów.
Że co? Kto?
Właśnie. O kurwa mać.
Wbijam z prawej strony.
Tak. W plecy, jak ja to kocham.
Jest, mam 2-1. Będę miał zajebisty
To nie jest... To jest hardcore.
No właśnie.
Muszę ich zamontować do tej broni. Do tego snajperki SW.
I love hardcore.
Ja powiedział, nie idź tam, nie idź, bo mój granat jest!
Hardcore i... No!
No mówię.
Ciota.
Dobra, ja stawiam tu znaczniki wszystkie. Sygnalizator, znacznik i jazda.
Dobra, ja sobie ulepszyłem M4.
Zabrałeś?
Mam jakiś laser i...
Ej, zabili mnie! Weź się cofnij, Limzi. Tylko uważaj, on tam kampi z krową.
Jestem hardcorem.
Dzięki.
O, stary. Jestem zajebistym medykiem. Tak skakałem, że nawet koleś mnie trafić nie mógł.
Zajebiście, żeś to zrobił.
Nie mam gran.
Polać panu.
Olać go!
Polać go.
Ej,
Polejcie go szambem.
ktoś mnie bije. Ała, sorry koleś, podnieś. Dzięki. Nie! A. Mam 2 na 1, żal.
Żeś dał hardcore.
I love hardcore.
Widzę typa, widzę typa, nie, nie.
A gdzie był? A, kamper. To nie fair, miał cheaty.
Ej, z tyłu ktoś idzie, z tyłu.
O, to aż się zdres zmienił.
No super, z tyłu mnie zabił, ten z krową z tyłu jest.
Ten z krową. Ja jestem martwy, chłopie, mi niedźwiedzia zrobili.
Czemu oni nie słyszą tego, co ja mówię?
<laughs> Czemu nie ma twojego znacznika odrodzeń, Varloth?
Bo ja lubię placki.
A ja lubię naleśniki.
Naleśniki?
Naleśniki. No cześć.
Cześć.
No cześć. O, ale tam popadali. Może pójdę sobie nazbieram punktów. Nie, moje punkty! Zabrali mi punkty. Byłem...
Cześć.
Siema, Eniu.
Cześć.
Cześć. <laughs>
No cześć.
Cześć. O, wsiadłem do czołgu.
Jaki haker.
Brum, brum. Brum, brum, czołguś.
To nie gracz premium.
Brum, brum, czołguś, brum, brum.
Ej, mam 3-2, żal mi siebie.
Z latarką siedzi i myśli, że kozak, bo mnie oślepia.
Znaczy 2-3. Witam wszystkich moich 18 widzów.
<clears throat> Oślapia cię?
Ej, mam 18 widzów, a z tych 18 zobaczą to tylko 5.
O kurwa! <laughs>
<laughs> Mam zajebiście dużo, zajebiście.
Ale zajebało.
Kaczor ma 500.
Płotem. Nie!
Co za troll!
Super, zabójstwo w zespole, no nie ma to jak... A pierdolę.
Co za troll!
Co za kretyn, głupi. Gdzie tu się...
Dziwko.
Będę cię trollował. Okej, jesteśmy z powrotem, były małe problemy techniczne, po prostu krótko mówiąc wyjebali mnie z serwera.
Bo tu kurwy były.
Zakazali trollowania.
Tak.
Padamy jak suki w tym teamie.
Ała, no super. Nie ma to jak... A, zresztą. Mój czołg do mnie ładuje, no świetnie.
A ja nie mogę zmienić teama, jestem przeciwko Varlothowi i Ksarowi.
Nie.
Jak ktoś mnie z was zabije, to chuj ci wam w dupę.
Ty kurwo babilońska, lej te kole.
Ja pierdzielę, wywalił mnie do pulpitu i padłem.
Będę brał cię w aucie. Będę brał cię w Kauflandzie.
No super, ej, te M320 jest przyjęte. Tak muci.
A ja se biorę ACWR i mam cię w dupie.
Ok. Tylko że ja jestem snajperem, ale mi nie idzie 6 na 8, Boże, porażka.
Porażka, ja mam 0 na 1, porażka.
6 na 9, no świetnie.
Dlatego ta seria się nazywa Lamimy w BFA.
Dobra, chodź Varloth, idziemy.
Ja nie lamię, tylko ten mecz.
Lamisz, się bądź!
<laughs> Dobra, dobra.
Uuu! Ale kampicie. Pit zabił mnie Pitbull. Zabiła mnie łysa pała, którzy niektórzy mówią, że...
Tyły. Dziwko głupia.
<laughs>
Nie, po tobie nie żyjesz.
Ale lamie. Ktoś mnie chyba podnosi. Ej, ja chcę zmienić teama, to nie jest tak. Ja chcę być z tymi dobrymi.
Nie! <laughs> <laughs>
Jaki troll! Mamy zjebanego teama.
Ja walczę z Ksarem.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Jestem lepszy w tą grę.
Panu...
O, już się tam...
Zabił mnie ktoś.
<laughs> Z naszego teamu?
Kochany ej, dajcie mi powiedzieć jakąś informację.
Nie.
Kochani youtuberzy. Nie zwracajcie uwagi na naszą głupotę, jesteśmy upośledzeni.
Tak, musisz tak dopisać w opisie.
W opisie właśnie. Kochani youtuberzy, nie zwracajcie uwagi na naszą głupotę, jesteśmy upośledzeni. Mam AUGA 3, mam premium, ha ha ha.
No, mój mnie zabił, świetnie.
Wywaliło mnie.
Ha ha, Ksar już nie gra. Pierdolę, pierdolę,
No fajnie, mnie zabił i pisało pech. No świetnie, ja też kogoś zabiję i powiem, że pech.
pierdolę, nie robię cięcia.
Ze dwóch. Idę się wylać.
Pierdolę, nie jadę. Ha! Wstawaj, kolego. Nie, wstawaj, co ja ci mówię, wstawaj. Nie, tracimy człowieka, ludzie, dawaj. Tracimy. No i straciliśmy. Ej, czy ja tu gram sam? Nie, gram z Warlottem.
Może tak.
Wyjebanie w dupę ich tam. I chuj, dostałem z granata w plecy.
Get to the choppa!
Get the top. Nie ma helikoptera.
Oj tam, się domaluję.
<laughs> Ja domaluj. Ej, ten team jest zjebany. Wcześniej byłem z wami i się cieszyłem. Ten materiał będzie miał 20 minut. Nie chce mi się tego renderować, żal.
Aha, nie chcę, taki materiał by się nazywał. Nie chce mi się tego renderować.com.
No, nie chce mi się. Ta, dobre.
Jeden, panowie!
Rozbrajamy. Cicho, cicho, cicho. Cicho, możemy to wygrać.
Ta, na pewno.
Chłopie, jeszcze 23 kupony, czaisz? Żal mi samego siebie, uj.
O, mam cię!
O, nie, kamper, nie, masz cheaty, chłopie, masz cheaty. Wierzę w to, że masz cheaty.
No, triple kill.
Dobry wieczór.
Nadrabiam na koniec staty.
Czy mi jeszcze ktoś wyjebał z TNT. Ej, tfu, jakie TNT? Z tego.
TNT!
Z T90.
Jest pierwsza w nocy, a ja sobie wziąłem kanapki.
No, super, w plecy mnie zabił. Jestem typowym graczem! Ja chcę to zobaczyć, jak to będzie na YouTube. Ja to będę całe oglony dały.
Jem kanapki.
No nie, zabiłem trzech z pistoleciku i później mnie zajebał.
A widzowie teraz też jedzą kanapki, ha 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 ha. Masz pier...
Radzę wam wypić kawę. No nie! Zablokował mnie mój! Mój mnie
A nim.
Uleczyli mnie!
Yeah, wygraliśmy.
Gramy jeszcze?
Nie, przegraliśmy! Uuu, ale fajnie.
<laughs> Ej, gramy jeszcze, czy kończymy nagranie?
<laughs> Możemy zagrać.
No to gramy. Mówiłeś, że jeszcze grasz jedną rundę i idziesz.
Ale to była ta runda, ale ok.
O, teraz...
Ale teraz jeszcze nagrywasz, czy przerwałeś już?
Co? Nie, jeszcze leci.
Przerwałeś nagrywanie? Oho. To wy...
Pierdolę, nie.
Nadzieję, nie?
Co?
To wytniesz to, mam nadzieję, nie?
Nie wiem, może to zostawię.
Se pograłem.
Codziennie. Gdzie jesteście?
Jesteśmy z powrotem i jesteśmy wszyscy w teamie. Teraz bronimy, trzeba się obronić. Mam staty 0 na 1, bo musiałem popełnić samobójstwo, żeby...
Gdzie jest?
Nie!
<laughs> Dobry jest ten pistolet, co?
Troll! No.
Jestem za tobą.
<laughs>
Wiesz, że się wywali.
Jestem za tobą! Jestem za tobą, nie bój.
No to niech wywala.
Ej, podłożyli nam ładunek wybuchowy.
No dobrze, a my się bawimy.
Ale kampią.
O, ja pierdolę!
O jest, ktoś mi niedźwiedzia zrobił. Zyskał 100 punktów i poszedł się pierdolić.
Zjebał.
No i bum, no i bum, no brońcie tego B, no nie my nie możemy przegrać, te.
Wybacz.
Mamy trzy, o trzech więcej żołnierzy, a przegrywamy. Nie,
No bo on mnie zabija, stary, już bym ich obronił, tylko że on mnie zabija.
hopie, ta seria naprawdę będzie się nazywać Lamimy w BF-a.
Sorry.
Nie ma chuja. Mam zajebisty ping. Mój internet jest po prostu wyjebany.
No ja pierdolę!
Prosto w granat się wjebał bardzo.
Jak mnie on RPG mnie rozwalił, to teraz granat.
Wstawaj!
O, dzięki.
Dzięki.
Za ten. Mogę ci dać za to prezentowego kurtasa.
Tak. No co za chuj jebany się wpakował w granat. Chuj mu w dupę.
O ja pierdolę, o, daj apteczkę!
Ej! Rokokoko, rokokoko.
Daj apteczkę, to daj! Bo tu moździerz jest!
Gdzie?
No świetnie, zabili mnie, tak mi żeś długo dawał apteczkę.
No mnie też zabili, więc mam 0 na 3. Chłopie, jestem po prostu zajebistym graczem.
Ja też mam dwa.
Jednorangowiec mnie może zabić. Pogram z Rokiem, cię wyzwę Roka na...
Dobra. Zabawa dopiero się zaczyna.
Ta, to dopiero początek. Zjadą nas za 5 sekund, kurwa. Rokokoko. Rokokoko wyjebał 11 na 1. On ma cheaty. No na pewno ma cheaty.
To.
Rokokoko.
Czemu? Dobrze gram.
Jest, zabiłem Bemy Biza. Boże, żal.
Nie każdy musi mieć cheaty, jak dobrze.
Ej, idzie po prawej!
Fajnie. Ty po Steamu mnie zabił.
Żal, zabiłem samego siebie. Ej, zabiłem samego siebie. Żal mi samego siebie. Rzuciłem sobie granat pod nogi.
Ej, deszcz pada, stary, mi na głowę.
Warlot kampi.
Stań se tu! MZ.
No.
Stań se tu i zobacz, deszcz na ciebie pada. Słyszysz dźwięk?
No, słyszę.
No to nad tobą, patrz na ciebie. Nad tobą jest deszcz.
No widzę, no.
Te, ach, te efekty, ach, te emocje.
Ach, te efekty, ach, te granie na wysokich.
No nie.
Żyreć granata, gnoje. Nawalają mi z SKS-a.
Mam, chłopaki, jednego killa.
Ja mam dwa. Dobra, ja idę bronić punktu.
Myślę, że sobie założę Skara Heavy.
Ja nie wiem, co to kill.
Nie będę tutaj kampił.
Mam 1 na 4, żal. Kurwa, nic nie widzę.
Myślę, że Scar Heavy będzie odpowiedni.
To było żal. Ja już zgadnę, 12 G sabot.
Odpowiedni do sytuacji.
Wiedziałem, że to ma zabija na hita.
A tu mamy bronić? Ja myślałem, że gdzieś dalej.
Mam 2 na 5, nie idzie mi, nie lubię szturmu. Szczególnie na tej...
A ja lubię właśnie.
Powiem, że zjadłem kanapki, były dobre.
A pierdol się. Ej, Varloth, chodź no coś zobaczyć.
Co?
Chodź no.
Nie, bo strzela ktoś.
Czekaj, chodź no. Ale chodź no, patrz.
Gdzie? Co?
Widzisz tego kampera tu?
No, zabij go. <laughs>
Fucking.
On do ciebie strzela, uważaj.
That's not me, bitch.
Ups!
<laughs> Dojebał go. Żart. Biedny, nasz zginął na wojnie. Odcięli mu gardło. Ej, co za...
O kurwa, granata tu rzuciłem. <laughs>
LOL, punkciki! Warlot.
Zabiłem typa. Przez przypadek.
To go podnieś, to go podnieś.
Napisałem mu sorry, ale nie mogę go uleczyć. Wstawaj! Nie leniuchuj. O, uleczyłem.
Granat! Nie jest żal.
No świetnie, teraz mnie ktoś zabił mój.
Idą tu, idą tu, idą tu, ej!
Ulecz ktoś!
Zabój, Pitbull mnie zabił. Chuj ci w dupę, Pitbull.
No mnie też Pitbull właśnie zabił.
Zabić Pitbulla.
Wiecie co? Ja mam to taką jak...
Moje staty są wyjebane.
Co?
Fabi jedną pierdzielną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne, przepuść to na antenie, wezmę sobie igłę albo RPG.
Ej, Varloth, i bierzemy ich taktycznie, od lewej.
No właśnie, ej, czekajcie.
Bierzemy to taktycznie, napierdala ile się da.
<laughs> No.
Ej, czekajcie na mnie, już do was biegnę. Za startiglą.
No super, zabiłem innego typa i mnie reszta zabiła.
Sezamie, otwórz się.
Tak, już się otwieram. Tak możesz powiedzieć, jak się będziesz bzykał.
A jeszcze tutaj trzeba zrobić dziurę.
Oszaleją wszystkie pizdy. Urolek do pizdy.
Zapraszam na kolejny odcinek do mojego kolegi Tatera 318.
<laughs>
Pozdrawiam Roka i Roya.
Ej, nadrabiam
Pozdrawiam mamę.
Ej, zabił mnie!
straty, nadrabiam straty, koledzy.
Ale nas tutaj jest.
Wygramy to!
Brygada. Armistów jakiś. Armistów.
Zachowujemy się jak gimbusy.
Wygramy to, wygramy. Wygramy to,
Jestem wyjebanie dobry, jestem zajebisty, stary mój. Jestem po prostu ultra geniuszem.
Wbijają tu, ej! Wbijają z tyłu.
Mamy jeszcze, chłopaki, 8 tych.
Ej, nie dajmy dupy, nie dajmy dupy, teraz na koniec.
Ja nie daję dupy, to wy dajecie dupy.
Idą, idą, idą. A, boję się.
Co za lama. Nic nie widziałem cię.
To wszystko dlatego, że Nolif i tak jest najlepszy.
Ale wbijają, jak muchy padają.
Winner!
Ładnie.
Yes! Akurat ja sobie wyrównałem staty 6 na 6. Ho!
Ta runda nam lepiej poszła.
No, gramy jeszcze, czy mamy kończyć
Ta.
Przynajmniej mi 11-3.
Ja mam pro. <laughs> A ile expa?
Stary, dostałem 2000 expa, normalnie już mam level.
Gramy jeszcze jednego, nie?
No dobra. To by było na tyle z tych odcinków na razie, nie?
Nie, jeszcze jeden. Możemy.
Jeszcze jeden?
Nie.
Czy koniec? Nie, bo wszyscy powyłazili. Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Jeszcze jeden i jeszcze dwa.
Chuj, bo będzie pierdol.
Będę brał cię w aucie. Dobra, żegnamy się, papa.
Elo.
Pożegnać się.
No elo, powiedziałem, no co ty.
Dobra.
MLO 3-2-0.
To wychodzi.
Nara, kończymy, cześć.